Cześć, ja nazywam się Krzysiek Król, a Wy oglądacie kolejny odcinek serii recenzji i poradników. Dzisiaj mam przede wszystkim coś, co powinno zainteresować kierowców i podróżników. Chodzi rzecz jasna o nawigacje satelitarne. Jednak nie będzie to recenzja standardowego urządzenia, a aplikacji mobilnej przeznaczonej na urządzenia Android. Chodzi tutaj o darmowe, darmową nawigację, która zaimplementowana została do map Google. Zapraszam serdecznie. Aby uruchomić nawigację Google, należy w menu smartfona wybrać mapy Google. Wcześniej upewnijcie się, że macie włączony odbiornik G P S oraz transmisję danych. Tutaj pojawia się pierwszy problem. Nawigacja Google, choć z pozoru darmowa, może okazać się bardzo droga. To za sprawą pobierania map online. Jeśli posiadamy spory pakiet danych w abonamencie, bez obaw możemy podróżować po kraju. Za granicą internet jest już dodatkowo płatny. Jeśli nie, należy zastanowić się nad jednorazowym wydatkiem, na przykład na zakup automapy. Aby wprowadzić trasę, należy kliknąć w niebieskie kółko ze strzałką w prawym dolnym rogu ekranu. Następnie wpisujemy miejsce startu oraz nazwę punktu docelowego, na przykład miasto, ulicę i numer. Klikamy Nawiguj i gotowe. Można także wybrać środek transportu: samochód, komunikację miejską, rower lub opcję odpowiedzialną za pieszą wycieczkę. Opcja z wyborem środka transportu jest niezwykle przydatna, szczególnie jeśli chcemy zorganizować pieszą wycieczkę. Na mapie pojawiają się bowiem trasy niedostępne na przykład do przejechania autem lub chociażby na rowerze. W przypadku wyboru opcji rowerowej Google Maps informuje nas o różnicy wzniesień między punktem startu a punktem docelowym. Google zazwyczaj zaproponuje nam trasę główną oraz kilka tras alternatywnych, jeśli istnieje taka możliwość. Te zaznaczone są na mapie na szaro. W celu wybrania trasy alternatywnej klikamy w nią. Wyświetlony zostaje przewidywany czas wycieczki. Podczas testów czasy te mniej więcej się zgadzały, pod warunkiem, że nie robiliśmy po drodze postojów. Dzięki pobieraniu map i informacji na bieżąco z internetu, Google pokazuje także aktualne natężenie ruchu i ostrzega przed korkami. Droga zostaje podświetlona na czerwono lub żółto. W przypadku dużego ruchu na wyznaczonej trasie warto się zastanowić nad wyborem trasy alternatywnej. Porównując nawigację Google do podobnej, darmowej oferowanej przez Nokię w smartfonach z Windows Phone, ciężko wyłonić zwycięzcę. Google jest znacznie dokładniejsze, szczególnie w przypadku niewielkich uliczek w małych miejscowościach. Nokia zaś pozwala na zgrywanie map całego wybranego państwa offline, przez co podczas nawigowania nie płacimy za transmisję danych ani grosza.
Google niestety nie ma możliwości wyznaczania punktów pośrednich, co dla niektórych może być sporym uniedogodnieniem. Jest ona także świetnym kompanem podczas pieszego zwiedzania miasta. Precyzyjnie wskaże drogę, przewidując czas przejścia. Dzięki takiemu rozwiązaniu nie musimy pytać przechodniów o daną ulicę czy adres, pod który chcemy dotrzeć.
Podsumowując, jeżeli nie wyjeżdżacie często za granicę, korzystając z nawigacji satelitarnej lub nie jesteście zawodowymi kierowcami, to wybór Google będzie jak najbardziej zrozumiały. Musicie jedynie pamiętać, by zaopatrzyć się w pakiet danych oferowanych przez operatora sieci komórkowej, by nie płacić za transmisję. Natomiast jeżeli dość często podróżujecie za granicę yy, lub po prostu chcecie mieć zupełnie darmowe mapy, nie korzystając z transmisji, transmisji danych, wybór Nokia Maps będzie zdecydowanie lepszy. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.